Zdarzyło ci się kiedyś coś zgubić? Na pewno. Mi bardzo często i czasem gubię pierdoły, czasem gubię siebie, czasem gubię Pana Boga. Dzisiaj słowo w Kościele o gubieniu, a bardziej o szukaniu, o tym, że Bóg nas szuka. Kiedy coś gubimy w życiu, to szukamy tego, bo to jest dla nas ważne, to jest konieczne do życia. Nie potrafimy się bez tego obejść, potrzebujemy tego. Jest to dla nas cenne. Jak zgubimy choćby głupie klucze, no to ich szukamy, bo bez nich nie jesteśmy w stanie funkcjonować, nie wejdziemy do domu. A jeśli Bóg dzisiaj w słowie mówi o tym, że mnie szuka, że jest tym, który szuka zgubionej owcy, to jest to słowo pełne pociechy. Pełne pociechy, że ja jestem kimś koniecznym dla Pana Boga. Jestem kimś dla Niego ważnym. On mnie potrzebuje, On widzi moją wartość, widzi moją cenę, widzi moją w sumie bezcenność, dlatego mnie szuka. My się w życiu ciągle będziemy gubić. Już wiele razy się zagubiłeś, zagubiłaś, jeszcze wiele razy to zrobisz, ale Bóg cię ciągle szuka. Dlaczego my się w życiu gubimy? Z pewną odpowiedzią przychodzi do mnie pierwsze czytanie dzisiaj. Polecam, żeby sobie przeczytać. Na końcu Izajasz pisze o Bogu, że będzie tym, który będzie prowadził łagodnie owce karmiące. Powiem wam, że jakoś to mnie bardzo zatrzymało dzisiaj. Karmiąca owca. Nawet sobie wygooglowałem, jak powinno się opiekować owcą, która karmi. I wiecie, okazuje się, że taka karmiąca owca jest niesamowicie zmęczona, ponieważ ona karmi, przynajmniej tak myśli, że karmi swoje jagnięta, a te małe skurczybyki potrafią lecieć nie tylko do swojej matki, ale jeszcze wycyckać inną matkę, wyssać z innej matki mleko. I taka owca karmiąca jest po prostu totalnie zmęczona, wyssana z życia. No bo nie tylko jej własne, ale też inne owcze dzieci wysysają z niej mleko, życie. I tak sobie myślę, że mój Bóg, na którego czekam, to Bóg, który przychodzi też do mojego zmęczenia, widzi moje zmęczenie. Widzi, że moje zmęczenie jest powodem tego, że czasem się gubię. I On chce przyjść po to, żeby mnie łagodnie poprowadzić, przytulić do serducha i poprowadzić, żebym przestał może się gubić albo robił to rzadziej. Czekam na Boga, który przychodzi do mnie i który mnie szuka i który nie chce mojej zguby. Który nie chce mojej zguby. Z tym cię dzisiaj zostawiam. Zadbaj o siebie, daj się Bogu odnaleźć, odpocznij. I tyle. Pozdrawiam cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.